Dzień dobry moi drodzy, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj w końcu taki stylówkowy film. Pytałam Was na Instagramie, czy wolicie zobaczyć go w takiej formie bez gadania. Na Instagramie w filmiku IGTV lub po prostu takim krótkim instagramowym, czy na YouTubie, i zdecydowana większość głosów była za YouTubem i za taką gadaną formą. Ja też się stęskniłam za taką formą filmów ze stylówkami, także dzisiaj pokażę Wam aż 10 stylizacji no świątecznych, ale nie tylko, no bo nie musicie ich nosić tylko na święta. Chciałabym, żeby to była taka generalnie inspiracja na stylizacje zimowe, stylizacje takie bardziej, no większość z nich będzie bardziej kobieca, natomiast, no chociaż jest to pojęcie względne oczywiście, natomiast no właśnie możecie wykorzystać, zainspirować się na święta i chciałam tutaj zaznaczyć, że nie musicie mieć dokładnie tych samych rzeczy, które mam ja na sobie, ponieważ no wiadomo, już pewnie nie zdążycie koniecznie zakupić tych rzeczy, chociaż podejrzewam, że dodam ten film w niedzielę, tak jakbym chciała, więc może jeszcze się uda. Wiem, że tak na przykład u nas na BlairMe, jeśli wysyłki wyjdą w poniedziałek, no to przed świętami dotrą. Natomiast oczywiście możecie się po prostu zainspirować i założyć podobne ubrania do tego, co ja mam, a będzie to taka po prostu inspiracja, pomysł na całą stylówkę, więc mam nadzieję, że tak z tego skorzystacie. I jeszcze słowem wstępu chciałam Wam powiedzieć, że właśnie przez cały weekend do końca jeszcze dnia, czyli do końca niedzieli trwa promocja minus 15% na wszystko na stronie mojej marki BlairMe. Także część ubrań, które mamy dostępne, tutaj Wam też pokażę w stylizacjach, natomiast oczywiście chciałam też pokazać Wam ubrania innych marek, natomiast właśnie na BlairMe trwa promocja, także jeszcze zdążycie skorzystać, więc zapraszam także tutaj tak słowem wstępu i zaczynamy z pierwszą stylówką, taką trochę bardziej na luzie. Zdaję sobie sprawę, że te święta nie będą wyglądały pewnie tak jak zeszłoroczne, czy generalnie wszystkie, które wcześniej mieliście za sobą, mieliśmy za sobą, ponieważ no, ten rok jest wyjątkowo inny, będą to święta w małym gronie, niektórzy może będą spędzali tylko ze swoim partnerem, czy z dzieckiem, czy ze swoją taką bliską rodziną, więc nie zawsze te stylizacje będą jakieś nie wiadomo jak strojne, więc chciałam przygotować różne pomysły i to jest taka stylizacja bardziej na luzie. Oczywiście zestawiłam wszystko z butami, jeszcze dołożymy sobie torebkę, żeby była to kompletna stylizacja, ale podejrzewam, że i tak wszyscy, wiecie, wylądujemy w kapciach. Natomiast no, chciałam pokazać Wam całościowe stylizacje i pierwsza z nich, tak jak mówię, bardziej taka na luzie, ponieważ mam na sobie bluzę, przepiękną czerwoną bluzę, krwista czerwień, żywa, intensywna, czyli kolor świąt, I to jest bluza polskiej marki ByDesign. Lubię wspierać polskie marki, także na pierwszy ogień idzie właśnie ta stylizacja i do niej tak nietypowo, bo powiem Wam, że bardzo rzadko noszę jakieś krótkie spodenki i do nich rajstopy, ale bardzo mi się spodobała właśnie ta stylówka. No i do niej założyłam właśnie krótkie spodenki z Zary, czarne, klasyczne, tutaj z takim wiązaniem. Bluzę włożyłam do środka, żeby ładnie sobie podkreślić talię. Rajstopy we wzór, które też są takie bardziej odświętne, powiedzmy, chociaż wiecie, że ja lubię nosić i sukienki, i rajstopy na co dzień, jakieś takie fajne we wzory. Rajstopy tego typu kupicie, ja zazwyczaj kupuję w Calzedonii, ale w Gatcie też są. No teraz to praktycznie we wszystkich tego typu sklepach z bielizną kupicie. Wiem, że w Pepco są różne też rajstopy, trochę tańsze niż na przykład w Calzedonii na pewno. No i do tego buty, traperki, takie też bardziej na luzie dobrałam, ale oczywiście możecie do tego założyć nawet szpilki i będzie bardziej elegancko, także to jest moja propozycja taka bardziej na luzie. I tak wyskoczyłam na chwilę z kadru po torebkę, bo ja do tego dobrałam torebkę też taką bardziej luzacką, powiedzmy, nie bardzo elegancką, no bo ta stylówka z tymi butami jest taka właśnie swobodna bardziej. No i jest to torebka ze sklepu Vamossi, także tak wygląda pierwsza stylizacja. Pokażę Wam się tutaj dokładnie. Super. I stylizacja numer 2 to już jest sukienka BlairMe i powiem Wam, że nie mogłabym jej pominąć, bo to będzie mój wybór właśnie w pierwszy dzień świąt, czy tam w Wigilię. Na pewno wybiorę właśnie tą sukienkę, ponieważ ona moim zdaniem no, jest idealna na tą okazję. Spójrzcie na te przepiękne rękawy, to jest coś, co w niej naprawdę uwielbiam. Są takie balonowe, luźne, a na dole mamy gumeczkę. I to jest sukienka o nazwie Hana na naszej stronie, także przypominam, że minus 15 kod obowiązuje również na nią, bo na wszystkie rzeczy, które mamy na stronie. I jest ona delikatnie rozkloszowana, tutaj taka bardziej dopasowana u góry na biuście, z dłuższym rękawkiem, ma lekką falbankę tutaj u dołu i ten wzór jest po prostu przepiękny. Mam nadzieję, że kamera dobrze oddaje jej kolor, który jest takim, to jest taki odcień trochę wina, trochę burgund, trochę wpadający właśnie w odcień wina. Do tego dobrałam czarną torebkę, tak już bardziej klasycznie, elegancko, botki i te same rajstopy we wzory, które miałam w stylizacji numer 1. Możecie do tego dobrać również czerwoną szminkę, też będzie wyglądała pięknie. Natomiast ja chciałam tutaj skupić całą uwagę właśnie na sukience, którą uwielbiam. Jest po prostu no, idealna moim zdaniem na tą <laughs> okazję. Także tutaj mój wybór numer 1. Fajnie też by się prezentowała z opaską na głowie. Ale no, jak widzicie, poszłam w taką klasykę. Spójrzcie, ona z tyłu ma zamek, jest zasuwana na zamek, także naprawdę jest wygodna do założenia. Jest wykonana w 100% z wiskozy, także jest bardzo wygodna, oddychający materiał, także No, wiecie, wiadomo, jest to moja marka i nie chcę tutaj za bardzo przechwalać, ale oczywiście no, robię coś, co zgadza się ze mną w 100% i ta sukienka jest po prostu moim zdaniem na tą okazję idealna. Także stylizacja numer 2. Przechodzimy do stylizacji numer 3, ale zanim to powiem Wam, że byłam tak podekscytowana tą sukienką w stylizacji numer 2, że nie powiedziałam Wam ani skąd jest torebka, ani skąd są buty. Natomiast wszystkie stylizacje będą podpisane, każdy element w opisie pod filmem oczywiście, także możecie zajrzeć tam, jak o czymś zapomniałam lub po prostu nie dosłyszeliście albo nie zrozumieliście, albo cokolwiek, jeśli chcecie wiedzieć, skąd coś jest, no to każda stylizacja będzie opisana oczywiście na dole w opisie. I przechodzimy do stylizacji numer 3, która jest zdecydowanie dla fanek elegancji i neutralnych odcieni, jak widzicie. I zaczynamy ją od tych spodni z wysokim stanem, z podwyższonym, mocno taliowanym wysokim stanem i one są z Zary w takim kolorze ecru, w kancik, więc takie bardziej eleganckie. Myślę, że każda z nas ma chociaż jedną parę lub większość z nas chociaż jedną parę takich bardziej eleganckich spodni w kant, materiałowych, mogą być też czarne do tej stylizacji, też będą świetnie wyglądały. Do tego dobrałam szpilki na niższym obcasie, takie siateczkowe również z Zary, są bardzo wygodne, także jako taki wygodny but, ale nadal elegancki, odświętny będą świetnie się sprawdzały. Bluzka jest mojej marki BlairMe, ona się nazywa Emily i jest w takim odcieniu beżu, wpadającym delikatnie w brzoskwinie, po prostu taki cieplejszy beż. Ona tutaj ma mankiet zapinany na guzik, w takie małe kropeczki, plamki jakby czarne. To nie są typowe kropki, tylko plamki takie nieregularne. I tutaj mamy pęknięcie, bardzo fajnie podkreśla dekolt, wydłuża szyję optycznie. Do tego przepiękna, moja ukochana torebka marki Pastelier, uwielbiam, wiecie, że tą markę. I ta torebka jest personalizowana tutaj z moimi inicjałami, plus ma taki przepiękny tutaj łańcuszek, który można generalnie odpiąć, albo można też odpiąć ten długi pasek i nosić ją jako taką bardziej kopertówkę. Natomiast ja uwielbiam, jak ten łańcuch tak leży na niej, to tworzy efekt takiej biżuteryjnej torebki, bardziej ozdobnej. No i na głowie mam opaskę, także jeśli lubicie dodatki na włosy, no to super się sprawdzi w tej stylizacji czarna czy nawet czerwona opaska. Ta jest ze sklepu blinkshop.pl. Ja tam dosyć często zamawiałam swojego czasu takie dodatki właśnie do włosów, jakieś gumki czy opaski, ponieważ mają dosyć niskie ceny, a naprawdę fajne dodatki, które pasują do wielu stylizacji. Stylizacja numer 4 to taka klasyczna, powiedziałabym trochę grzeczna elegancja, ponieważ mamy białą koszulę. Ja uwielbiam tą z wiązaniem przy szyi, to zawsze dodaje takiego smaczku zwykłej koszuli, nie jest po prostu zapinana pod całą szyję z kołnierzykiem, tylko właśnie taka bardziej dziewczęca, ma coś w sobie po prostu przez to wiązanie. Ja ją kupiłam w Lumpeksie, więc No nie pomogę, natomiast być może macie taką w swojej szafie, a podejrzewam, że w sklepach też coś podobnego się znajdzie. No i spódniczka jest również BlairMe. Jest ona z takiego troszeczkę cieplejszego materiału, idealna właśnie na tę temperaturę, jakie mamy teraz, czy też na wczesną wiosnę będzie super. Jest wiązana tutaj tak dookoła ją obwiązujemy, wiążemy sobie w talii, możemy ją zawiązać tak, żeby była równej długości, możemy ją zawiązać tak, aby była asymetryczna i zobaczcie, pięknie podkreśla <laughs> figurę, bardzo ładnie się układa, tak przylega do ciała. Do tego torebka Pastelier, idealna, świąteczna torebka, ponieważ jest w kolorze czerwieni, taka mała, podręczna, do każdej stylizacji eleganckiej się nada. No i do tego kozaki na wysokim obcasie, czarne, rajstopy też założyłam właśnie takie wzorzyste, natomiast no jak widzicie tutaj większość mamy buta, ale myślę, że czarne kozaki na obcasie to jest taki klasyk, który też pasuje do wszystkiego i świetnie się sprawdzi do takich bardziej eleganckich stylizacji. Stylizacja numer 5, trochę nietypowa dla mnie, ponieważ ja raczej jasne kolory łączę z jasnymi kolorami, ciemne z ciemnymi, rzadko robię takie, wiecie, połączenia ciemnego z jasnym, takie kontrastowe. Natomiast tutaj wyjątkowo spodobało mi się połączenie naszego golfu BlairMe, takiego czarnego z guziczkami. Niestety on jest niedostępny, ale jest dostępna szara wersja, także możecie kupić sobie szary, jeśli Wam się podoba. On pasuje do wszystkiego i na elegancko, i na sportowo, czy do jeansów, czy do spódniczki. Będzie wyglądał super, tak naprawdę no, te golfy są bardzo uniwersalne. I do tego ta przepiękna, rzucająca się mocno w oczy spódnica z Laurelli. No jeśli lubicie zwracać na siebie uwagę, no to tą spódnicą na pewno ją przyciągniecie. To jest taka falbaniasta, beżowa spódnica w czarne serduszko. Już sam materiał jest prześliczny, a ten krój no też zwraca bardzo uwagę. I do niej założyłam botki, na obcasie one są z Deezee i torebkę czarną, małą z Pastelier, żeby już tutaj nie szaleć jakimiś takimi mocnymi dodatkami, ponieważ ta spódnica sama w sobie przyciąga wystarczająco dużo uwagi moim zdaniem. Dajcie znać, czy lubicie takie nietypowe właśnie bardziej połączenia i generalnie długie spódnice. Kolejna stylizacja jest typowo sukienkowa, czyli taka, jaką lubię najbardziej i tutaj w roli głównej sukienka Provence mojej marki i też mamy wielkie balonowe rękawy, takie luźne, fajne, szyfonowe, więc nie jest w niej za ciepło, jeśli wiecie, spędzacie ten czas w domu, wiadomo. Natomiast jest asymetryczna, przepięknie się układa, tak faluje. Pod spodem jest podszewka, także nie ma się co martwić, tylko pod rękawami właśnie nie ma tej podszewki, właśnie po to, żeby tutaj było tak przewiewnie, żeby te rękawy były takie lekkie, falujące. Jest oczywiście gumeczka na końcu.
No i ten wzór, który ja osobiście uwielbiam, bo mamy też tą sukienkę w drugim wzorze, który uważam, że też będzie idealny na święta. Tamtej sukienki zostały nam ostatnie już sztuki, także zapraszam Was na stronę, jeśli Wam się podoba. Ona jest granatowa, właśnie w takie czerwono-biało-zielone, delikatne kwiatki, więc idealnie pod klimat świąteczny. Natomiast chciałam Wam pokazać dzisiaj tą, ponieważ tamta była w filmiku na Instagramie ostatnio. I ta też będzie idealna właśnie do czerwonej torebki, również ta sama, która wcześniej, czyli Pastelier. Przepięknie się tutaj komponuje, taka mała kopertówka. Można też do niej w ogóle założyć taki łańcuszek, bo do tych torebek też jest łańcuszek, także wtedy jeszcze bardziej elegancko to wygląda. No i dobrałam długie kozaki. Podoba mi się generalnie, jak do takich dłuższych sukienek midi zakładamy długie kozaki i sukienka te kozaki zasłania. Bardzo tak stylowo wydaje mi się, że to wygląda i tutaj bardzo mi się, wyjątkowo mi się to podoba, właśnie czarne kozaki z tą sukienką, także tak wygląda całość. No i lecimy z kolejną stylówką. Stylizacja numer 7, moim zdaniem bardzo piękna i elegancka i też dla fanek właśnie takiej elegancji, ale ze smaczkiem trochę, z taką pikanterią, <laughs> ponieważ mam na sobie spódniczkę mini i do tego body, też takie dosyć mocno odkryte, tutaj z prostym dekoltem, body jest z Zary, spódniczka bodajże ze Stradivariusa i do tego fajna, taka piękna, oversize'owa marynarka typu boyfriend. Ona jest właśnie taka mega luźna, super wygląda na takich stylówkach bardziej trochę powiedzmy sexy, ponieważ jakby tonuje je trochę i nie jest to taka już aż bardzo odważna stylizacja, tylko już taka kobieca, ale taka wiecie, kobieta <laughs> biznesu trochę, tak mi się to kojarzy. Podwinęłam sobie tutaj rękawy delikatnie na końcach, super to wygląda. No i w takiej wersji właśnie rozpiętej, narzuconej, luźnej marynarki super to wygląda i do tego założyłam kozaki, które też są z Zary, także <laughs> większość tej stylówki jest z Zary. Do tego czerwona opaska, aby przełamać trochę ten beż. Myślę, że fajnie też do gołych nóg by wyglądała ta stylizacja, ale tutaj ja lubię nosić rajstopy, poza tym jest no zimno, wiadomo, więc raczej z gołymi nogami bym nie wyszła. I do tego torebka taka bardziej elegancka też, kopertówka z Pastelier w odcieniu beżu, z pięknym łańcuszkiem, który możemy nosić w ten sposób, jako taką długą torebkę na ramieniu. Jednak moją ulubioną wersją noszenia jej jest właśnie taki podwójny łańcuch i wtedy tutaj w zgięciu łokcia nosimy tak bardzo, wiecie, nonszalancko, super się to prezentuje. Zobaczcie, w ogóle ta marynarka jest też dosyć długa, natomiast ta spódniczka trochę tutaj też wystaje, więc nie wygląda to ani jakoś tak, nie wiem, wulgarnie. Jest kobieco, trochę sexy, wiecie, tak podkreślająco figurę, ale nadal elegancko.
Stylizacja numer 8, najbardziej dziewczęca i najsłodsza zdecydowanie z całego tego zestawienia przez tą prześliczną sukienkę z Laurelli, to jest nowość. Kupiłam sobie ją dopiero co i powiem Wam, że zakochałam się totalnie. Zdaję sobie sprawę, że nie będzie w stylu każdego. Za chwilę pokażę Wam ją bez sweterka, natomiast chciałam, żebyście zobaczyli tak w całej okazałości, jak ja bym ją wystylizowała. No i na nią założyłam taki piękny sweterek, również polskiej marki Rose Boutique, biały z takimi biżuteryjnymi guziczkami z perłami. Torebka Pastelier czerwona. Myślę, że do tej czerwonej sukienki też wygląda super, także fajnie, nie kłóci się to moim zdaniem ta czerwień z czerwienią. Botki na niższym obcasie, żeby było wygodniej i tak wiecie, do chodzenia też myślę, że tą stylizację będę zakładała nie tylko świątecznie, bo absolutnie nie muszą być to stylizacje tylko na święta, tak jak powiedziałam. No, ja jestem zachwycona i myślę, że w któryś dzień świąt też właśnie tak się ubiorę, bo ta sukienka jest przeurocza, trochę taka walentynkowa. No i pokażę Wam ją może teraz bez tego sweterka, no bo musicie ją <laughs> zobaczyć. Niestety jest wykonana z poliestru, ale po prostu zakochałam się w tym wzorze, więc no jakoś tak bardzo mi to nie przeszkadza, ponieważ mega podoba mi się właśnie ten materiał czerwony w serduszka, dlatego mówię, że taka walentynkowa, no bo wzór typowo jak na walentynki, bardzo dziewczęcy i myślę, że też będzie fajna na lato. Tutaj na przykład tak jako Hiszpanka ze ściągniętymi tymi rękawkami, no jest po prostu przeurocza. Ja się czuję w niej stuprocentowo dobrze, idealnie i no powiem Wam, że to jest mój styl jednak chyba na 100% takie właśnie dziewczęce sukienki. Jeszcze pokażę Wam z tyłu, ona ma zamek. No i tak to się prezentuje. Musicie przyznać, że mega uroczo. Stylizacja numer 9, czyli już przedostatnia i taka mocno casualowa, prosta, bez zbędnego zastanawiania się i myślę, że to jest coś takiego, co możecie założyć nawet spiesząc się i nadal czując się później elegancko. Wiecie, na ostatnią chwilę wyciągamy czarne rurki, które pewnie każda z nas ma, koszulę, którą też pewnie każda z nas ma w swojej szafie. Ja wybrałam taką oversize'ową w kolorze ecru. Ona jest z takiego satynowego, śliskiego materiału, co dodaje jej elegancji i też kojarzy mi się taki materiał właśnie ze świętami, w ogóle z jakimiś takimi większymi okazjami, także wiecie, mamy coś łatwego, co po prostu narzucamy na siebie, ale wygląda bardzo elegancko, także w ogóle polecam Wam bardzo właśnie satynowe koszule. Ja zdecydowanie najbardziej lubię właśnie tego typu koszule w swojej szafie mieć, bardziej niż takie klasyczne mgiełki. Właśnie zdecydowanie lubię coś takiego, tym bardziej oversize'owe, które później pasują I na luzie, i tak bardziej na elegancko, bo ja lubię ją też nosić taką wyciągniętą całkiem po prostu do czarnych spodni czy do jeansów, także super to wygląda. Do tego kopertówka, aby zrobić tą stylówkę jeszcze bardziej taką właśnie stylową, elegancką, także kopertówka Pastelier w kolorze beżowym, czerwona torebka też super tutaj podkreśli klimat. I do tego te botki, które wcześniej miałam na sobie, jak widzicie, bardzo się z nimi polubiłam, są niesamowicie wygodne i są takie trochę eleganckie, no bo jest ten obcasik, jest botek, to nie są jakieś tam traperki, natomiast są niesamowicie wygodne, już przechodziłam w nich dużo i powiem Wam, że naprawdę perfekcyjne są, bo czuję się trochę bardziej tak kobieco, no bo jednak mam to podwyższenie trochę, jest ten jakiś tam obcas, ale można w nich śmigać bez problemu, bardzo wygodnie. Także taka prosta stylówka też musiała się tutaj koniecznie znaleźć. No i ostatnia, dziesiąta, przeurocza stylizacja, taka też dosyć prosta, no bo tutaj główną rolę gra sukienka, czyli całościowy element. Wiem, że część z Was, jak ja ją kupowałam już dosyć dawno, też ją kupiła, bo <laughs> bardzo Wam się spodobała, także może część z Was będzie już miała właśnie tą stylizację na któryś dzień świąt. A jeśli nie, no to może macie coś podobnego w swojej szafie, bo tak jak mówię, ona jest z Zary, zwiewna w takie kropeczki, jest generalnie dosyć mocno krótka, natomiast ja bardzo ją lubię, jest śliczna na każdą okazję tak naprawdę, jest związana tutaj w talii i ma taki kopertowy, piękny dekolt, trochę takie krótkie rękawy, to jest chyba jej urok, że te rękawy są takie 7/8 balonowe, tutaj dosyć mocno balonowe z mankietem. Zobaczcie, jest dość krótka, natomiast mi to nie przeszkadza. Podoba mi się właśnie, że jest krótka, natomiast podejrzewam, że nie będzie to fason dla każdego, natomiast taki właśnie baby doll look to jest coś, co ja bardzo lubię. No i jak dla mnie taka beżowa sukienka jeszcze w te kropeczki z czerwoną torebką, no to jest taka klasyka świąt. Ja uwielbiam neutralne kolory, a tutaj przełamane jeszcze tą piękną czerwienią. Do tego kozaki na obcasie, bardziej właśnie eleganckie, botki też fajnie się sprawdzą. No i mamy kompletną stylizację tak naprawdę z trzech elementów, także zawsze jak nie wiecie, co się ubrać, no to sukienka będzie idealną propozycją, idealnym wyborem. No i chciałabym tutaj na koniec jeszcze podkreślić, że to są takie moje propozycje, natomiast też ważne jest to, aby ubierać to, w czym my się czujemy komfortowo, w czym my się czujemy fajnie, bo wiele razy ktoś mi pisze, że a może nie powinnaś takich modeli sukienek, czy tam modeli spódniczek nosić, czy tego, czy tamtego, bo to nie do końca pasuje do Twojej sylwetki, powinnaś, nie wiem, nosić bardziej obcisłe ubrania i tak dalej, i tak dalej.
A moim zdaniem, no i tutaj chciałabym tak zakończyć ten film właśnie takim przesłaniem, że moim zdaniem najpiękniej wyglądamy w tym, w czym same czujemy się pięknie. I ja nie zwracałam nigdy na to uwagi, czy nie wiem, dany model pasuje do mojej sylwetki, czy tam do typu figury, jaki mam, do jakichś zasad, które ktoś wymyślił. Absolutnie nie. Jak ja się w czymś czuję dobrze, to po prostu to ubieram i też tego życzę Wam, no bo wtedy tak samo promieniujemy od środka tak naprawdę, jeśli sama się dobrze czujemy w danej stylizacji. Także tego Wam życzę, abyście ubrały po prostu to, w czym czujecie się dobrze. Jeśli macie ochotę spędzić święta tylko w domu ze swoją najbliższą rodziną, nie wiem, w dresach, proszę bardzo, <laughs> jeśli to jest coś, co Wy lubicie ubierać i w czym się czujecie komfortowo i to jest Wasz wybór, także mam nadzieję, że każdy z Was spędzi te święta, nawet jeśli w małym gronie, no to w takim bliskim, ciepłym gronie i w otoczeniu najbliższych, bo to jest najważniejsze, żeby jakoś tak po prostu spędzić ten czas z najbliższymi, czy też święta obchodzicie, czy nie, bo też wiem, że wiele z Was nie obchodzi świąt i to też jest ok. Życzę Wam po prostu, abyście spędzili ten czas miło i tak przyjemnie ze swoimi najbliższymi osobami. Także wesołych świąt i wesołych najbliższych dni dla Was wszystkich. Dajcie znać w komentarzach, która stylizacja najbardziej do Was przemawia, a jeśli chcecie mnie wesprzeć, no to zapraszam właśnie na stronę mojej marki BlairMe. Będzie mi bardzo miło, jeśli zajrzycie. Kciuk do góry, jeśli film się podobał i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia. Pa, pa!
The snow is falling and the cold wind is blowing hard. I'm locked inside tonight, but my heart is somewhere else. I'm thinking of you, babe, and all your crazy.